Branie? Jest branie. I to będzie... Jest! Dzień dobry. Dzisiaj rzeka Bug, dzika totalnie. Tutaj taka wyrwa pod nogami. Miejscówka piękna. Tutaj jak widać w tamtym roku tu jeszcze był normalnie brzeg. W tym roku zabrało. Sprawdziłem parę dni wcześniej. Tutaj nie było czepów spinningiem. I więc tak. Tam widzicie prąd bije, tu się robi cofka, tam jest główny nurt, tutaj jest delikatna cofka, a tutaj już cofa całkowicie. Tam jest taka bardziej stojąca woda. Ona płynie, ale delikatnie. I tam dalszy ciąg. Tam dzisiaj z kolegą Maćkiem.
Hej.
Sum, wątroba, rzeka Bug. Rozstawiamy się, rurki wbite. Możecie zajrzeć. Pusto. Ale zaraz będzie wstawiony kij. Dobra, zakładamy wątrobę. Wcześniej trzeba zmontować zestawy porządnie. No i lecimy. Zapraszam oczywiście do subskrypcji. Życzę powodzenia, żeby był wąsaty zbój.
Dobra, zestawy zmontowane. O, teraz trzeba założyć wątrobę. Ała! Już nawet hakiem dostałem. O, hak. I w ten oto sposób wygląda założona wątroba i zestaw. Żyłka, plecionka przyponowa do 100 kg wytrzymałości. Hak porządny i na Bug stosujemy. Tutaj będzie ciężarek 100 kg, 100 gram. I zestaw poleci gdzieś tutaj. Tutaj mogą niektórzy się zapytać, po co mi tutaj ten stoperek. A więc stoperek jest po to, że jak będę wyrzucał, to ten ołów nie będzie robił zbyt wielkiej przeciwwagi i odlatywał. W ten oto sposób dzięki temu stoperkowi jestem w stanie trochę dalej wyrzucić zestaw. Dobra. Dzisiaj daleko nie będziemy wyrzucać, także jest good, ale o! Uła, jest 4-5 metrów. Dobra, zestaw położony. Pozostaje czekać na branie. Bierzemy drugiego kija.
Drugi kij będzie troszeczkę grubiej, gdyż tutaj już będzie ciężarek 200 gram. Oczywiście też stoperek. Porządny krętlik. Tutaj trochę dłuższy przypon z plecionki, gdyż będzie zestaw sobie tam stał w oddali, a ja tutaj będę siedział przy tej wędce. Bierzemy wątróbkę. Powtarzamy rytuał zakładania. Gdzie ona ma tutaj tą białą żyłkę? Tutaj będzie. O. Tutaj przez te żyłki, bo to akurat ma wyciętą żyłkę. Tą jedną, którą przebijam. I dalej nawlekamy po kolei. Haki są już bardzo ostre, już poczułem na własnym palcu. No i mamy drugą wątrobę. Na Bug zakładam dwie wątroby, bo zawsze białoryb trochę obskubie ją. Niech skubie, niech je, niech rośnie. Rybom też należy się. Jakąś dużą kulę udało mi się założyć, bo ciężko przebić. O, dobra. Druga kuleczka w ten sposób. Ręczniczek musi być, żeby rączki wytrzeć. Dobra. No i idziemy drugi zestaw machnąć. Drugi zestaw będzie wyrzucony jest deka dalej. Tutaj już podpórka jest wbita. O, obawiam się bardzo tego drzewa, gdyż jak weźmie sum, to może być akcja tego typu, że może wejść mi w te drzewa, ale kto nie ryzykuje, ten nie łowi, prawda? Zestaw poszedł. Uuu. Branie już? Już po braniu? Już po wątrobie. Chyba że kleń. Czekamy. No dobra. Jakby to był duży sum, to on by już w pół wygiął ją. Czyli dobrze, dobrze wytypowane miejsce.
Branie? Jest branie. I to będzie... Jest!
Gdzie masz rękawiczki?
Jest sumik.
Gdzie masz rękawiczki?
W kieszeni, ale to nieduży. Nieduży sumik. Maluch. Może ze 30 cm, zobacz. Nie, no maluch. Do wyrzucenia. O, właśnie. Jest pierwszy sumik.
Podbierania.
Bez podbierania, dokładnie. Dźwigienka. Dzisiaj na wątrobę. Rzeka Bug. Ale obczyścił hak dobrze, widzę. Tak czy siak. Zapięty kulturalnie. O. Maluch, ale pierwszy cieszy. Bardzo ładnie ubarwiony, nie? Taki marmurek. Śliczna, śliczna rybka. Śliczna rybka. Dobra, idziemy teraz ją wypuścić. Taki mały, a tak wędkę giął. Trzeba patrzeć drugą. Długo nie czekaliśmy, bo dosłownie 10 minut po zarzuceniu zestawu jest pierwszy. Zejdę tutaj. Pamiętajcie nad Bugiem uważać, bo można właśnie łatwo się skąpać. Taki wąsaty zbójnik. A, pierwszy. Idź po dziadka pradziadka. <laughs> Nie w tą stronę. Ładnie odszedł. Teraz po cichu wejść na górę, bo łowimy bardzo blisko. Tamta wędka stoi. O. No i jak widzieliście, wpadł pierwszy sumik. Taki fajny, malutki, ale bardzo ładny. Ładnie ubarwiony, ale my czekamy na tego większego. Wiem, że jest możliwość złapania na Bugu na wątrobę większego. Teraz czekamy, która wędka będzie znowu pierwsza się uginała. Czy ta mniejsza, czy ta większa. Wątroba czeka. Całe 3 kilo.
No a teraz trochę o podpórkach, o zestawach pod suma. Oczywiście muszą być bardzo mocne i solidne, bo nigdy nie wiemy, jaki ten sum nam weźmie. A więc tak, zacznijmy od podpórki. Podpórka, jak widzicie, jest ze stali nierdzewnej, mocna, zaostrzony koniec, wbity bardzo solidnie, także sum nie ma szans jej wyrwać. Kołowrotek może nie jest najsolidniejszym ogniwem w moim zestawie, bo jak słyszeliście przy przycięciu tego małego suma zatrajkotał, bo był troszeczkę poluzowany hamulec, tak? No niestety sum na wątrobę to trzeba mieć na beton, żeby on się przyciął. Kijek z kolei mam 300 CW, wyrzutu od 80 do 400 gram wyrzutu. Plecionka na tym zestawie jest to plecionka bodajże około 40 paru kilo wytrzymałości. Haki, jakich stosuję, są to haki czekajcie, bo coś tu się dzieje. Dobra. Haki Ownera, rozmiaru nie pamiętam, zawsze biorę haki na oko, że tak powiem, ale stosuję do wątroby haki, nie kotwice, tylko haki. Moim zdaniem są lepsze i bardziej efektowne. No i nie sieją aż takiego spustoszenia w pysku ryby jak kotwica. Drugi zestaw to już oczywiście ta sama podpórka, wbita solidnie w ziemię. Kij, jakiś tam Mistral plażowy, a ta jest akurat kij 4,20, a ten jest bodajże 3,30, nie pamiętam dokładnie, ale chyba coś takiego. To jest Shimaniak. Tutaj kołowrotek Dama Quick, też nie jest najmocniejszym ogniwem pod suma, ale parę sumów ładnych już wyciągał. Na tym zestawie jest plecionka już bardzo solidna, bo jest to około 70 kg wytrzymałości. Hak oczywiście też Owner. Solidny hak na solidne ryby. Już miałem przypadki suma na kiju, który mi po prostu połamał hak. Mój sum życia, który mi wygiął hak. Wszystko wytrzymało prócz haku. Dlatego warto zainwestować w porządne, solidne, mocne haki. Na tym nie warto oszczędzać. Dobra, tyle o zestawach. Miejsce znacie. Trochę zmieniłem, wziąłem dwie wędki koło siebie, żeby mieć je szybko w zasięgu. No i czekamy na kolejne branie do wieczora, no bo niestety na Bugu granicznym, bo na takim właśnie jesteśmy, nie wolno siedzieć już po zmierzchu, trzeba będzie się zwinąć. Także czasu za dużo nie mamy, aczkolwiek jest dopiero godzina 17.
I to jeszcze nie ma 17, także jak pierwszy sum godzinie, no można powiedzieć gdzieś z godzinę temu, pół godziny temu wziął, to gdzieś tak około 16 wziął, czyli prorokuję na fajne brania dzisiaj. Jest dzisiaj duszno, tam fajnie się ryba wywróciła, czyli Bug żyje. Branie. No. No wygnij jeszcze raz. Coś próbuję. Ale to albo maluch, albo klenik. No przygnij mocniej, żebym mógł ci przeciąć. Jeszcze próbuję szarpać. A to będzie maluch. Ech, nic z tego. Ale wątrobę niestety. A, patrzcie, co zrobiłem. A, to jest właśnie wyrzucanie. Poczułem się jak sum na haku. Dobra. Niestety nie trafione. Trzeba zakładać wątrobę znowu. Powtarzamy rytuał. Przewlekamy przez żyłki. Na Bug zakładam zawsze dwie wątroby. Dlatego bierzemy około 3 kg wątroby zawsze ze sobą. Bo klenie też bardzo lubią wątrobę obijać. Niech jedzą, też im się coś należy z tego haka. Taki pęczek. Dobra. Ten zestaw stoi. Wyrzucamy ten zestawik. Delikatnie, tutaj nie trzeba daleko wyrzucać. O. I zestaw poleciał. Pach. I czekamy na kolejne branie.
No i niestety dzisiaj obiecująco się bardzo zaczęło, a później stop. No i co, samo południe jechać za tym sumem na Bug? Bo jak przyjechaliśmy, to były jakieś brania, a do tej pory cisza. No niestety musimy się już za chwilę zwijać, bo robi się ciemnawo. Maciek tu już przysypia. <laughs> Nie. Niestety Straż Graniczna na pewno nam nie pozwoli dłużej siedzieć, także mogą zaraz przyjechać i nas po prostu wygonić albo jeszcze mandat wsadzić. Chociaż jeszcze jest jasno, ale już jest czas na nas. Do zobaczenia tym malutkim sumikiem. Dzisiejszy wypad zakończyliśmy i zapraszam do subskrypcji. Hej!